Witajcie widzowie, z tej strony Hubatol Games, witam w kolejnym filmie na moim kanale. I jesteśmy znowu y, z Julkiem.
Tak.
No i no, dzisiaj będziemy robić dalej różne rzeczy. No i no, dużo się pozmieniało ogólnie na tym serwerze.
Bo tutaj widać, że domek tutaj się pozmieniał. Tutaj już droga prowadzi, jest most.
No, tutaj się dużo pozmieniało, tutaj mamy też te.
No to chodź założymy zby... Chodź może pokażemy widzom, co się pozmieniało nawet.
No na przykład, na przykład Julek, Julek ma papugę.
What? A! Tak. To jest moja papuszka. O.
O. <laughs>
Papuszka zostaje w domu. O Jezus.
No i już widać duże zmiany.
No, widać, że tutaj aquapark powstał. Tutaj ten. I no.
Zmienił się znak yy, i różne tam rzeczy.
No więc chodźcie widzowie, chodźcie, chodźcie. Chodźcie, bo tutaj widać, że jest też budowa jeszcze. Tutaj nawet.
No.
Tutaj jest domek, tu jest budowa. Chodź może na razie kupimy jakąś... Masz pieniądze przy sobie?
No mam.
Chodź, bo sklep budowniczy, budowlany. Są.
No.
Dzień dobry, my tutaj.
No my tutaj chcemy kupić kilo.
O, tu masz e, kilof. Ile wyjdzie za kilof? Hmm. A, powiedział, że dwadzieścia złotych. No to ja tu rzuciłem dwadzieścia złotych do tej skrzyni.
Czyli jeden kilo to dziesięć, nie? Czy jeden
Mam ci też, mam ci też zapłacić?
płacę i biorę.
Dobra. Może do widzenia.
Do widzenia.
Chodź.
Tutaj jeszcze są materiały budowlane.
Tak, materiały. No. Tutaj widać, że się chyba szkoła budo- buduje. No szkoła się tutaj buduje.
Szkoła.
Serio, no. Tak wygląda jak, jak szkoła.
No i tutaj można sobie wejść.
Okej, na razie, yy, to tutaj jest niebezpiecznie po prostu.
Wbijam, jestem na górze.
Chodź, bo ja tu idę już, bo
No i tutaj jest taki też żuraw. Ładny. A tam są do aquaparków rzeczy.
tu już zaczynam kopać.
Właśnie, jestem mega głodny, zjem sobie.
No i tak, są też tutaj, no oczywiście, no te yy, puszki.
Trochę się pozmieniały puszki, bo wgraliśmy moda po prostu na puszki i...
No,
A few moments later.
dobra. Yy, no, lecimy dalej. Kopiemy, kopiemy. Masz też te. Dam ci emeraldy, żeby kupić lepsze, lepsze kilofy.
Chodź, idziemy kupić.
No, bo się długo kopie, to się przyda.
A gdzie auto?
Dobra. Biegniemy.
Dzień dobry, my tylko kupić lepszy kilo. Dziękuję.
Kupujemy.
My też damy taki panu napiwek i oddamy. I oddamy. Proszę. I idziemy, chodź szybko, idziemy już zrobić to, bo ja po prostu musimy wykopać to, to my ciągle robimy tak.
No. Aha, to nic nie dało nawet.
No po prostu kurwa, no nie!
Więc mam dużo... Wiem właśnie, to nic nie dało.
Nie wiem, przyciski po prostu.
Nie, łapką szybciej.
Łapką tak samo. Nie wiem.
Nie, szybciej łapką.
Dobra, kupię. Cyk, cyk. Cyk, cyk. Będzie dużo zbierania, bo dużo tu jest rzeczy.
No bo wtedy było lepiej, a teraz tam po prostu zrobiłem tak, żeby było realistycznie i to są puszki po prostu.
No. No jest.
Wyglądają jak puszki.
Dobra. Cyk. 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 Będziemy to zbierać wieki.
Oczywiście, oczywiście też będzie ten.
Co będzie?
To już trochę się pozmieniało w naszym domku też, bo widzieliście, że się pozmieniało, że mamy większy domek. Bo mieliśmy dużo pieniążków też i sobie no, dorobiliśmy, tak.
No. No i też, patrzcie, tutaj nie ma basenu, tylko jest tam i większy. No, duży basen. Tutaj też w sumie mógł być nadal, ale... No, mógł być tylko powiększony, ale no. Nie przeszkadza.
Ej, a widziałeś tą lepiankę pod tym mostem?
Boże.
Jakby dziwne trochę, nie?
No dziwne. Dziwne, dziwne.
Ja wyłączę sobie w Minecrafcie dźwięki, bo mnie trochę denerwują.
Dobra. Eee, settings. Eee, nice.
No.
Kurde.
Dużo tego, już mam dwa staki.
Dobra, nic tu nie ma. Boże.
Ile tego? Już będę miał zaraz trzy staki.
Dobra.
Widzowie, wi-, pa-, widzicie, jak się poświęcamy, nagrywamy dla was odcinki.
Właśnie, a i tak nie, nie nabili dziesięć lajków, a i tak wstawiamy film.
No właśnie. Oczywiście dzisiaj też będzie taki mały, krótki odcinek, e, chyba z Robloxa.
No.
E, o osiemnastej. O osiemnastej oczywiście, bo o osiemnastej mamy daily. Nie?
Znaczy no, wie, wiesz, że wcześniej nagrywamy, tylko po prostu wtedy wstawiamy. Nie?
Hmm.
Bo tak to się nie wyrobię z montowaniem.
No.
Może, może być jutro nawet odcinek z Minecrafta, tylko że problem będzie taki, że jeszcze będzie trzeba zmontować i będzie pewnie o osiemnastej ten e, montowanie tego Robloxowego.
Jezus.
Ej, bo nam podpaliła się droga.
Burza jest jakaś. A my zbieramy puszki.
No, no nic no. Każdy ma takie. Już mam trzy staki, ile ty masz?
Ja mam prawie trzy staki, dwa i pół.
Ja będę miał zaraz cztery staki. Już mam cztery staki.
Kurde.
Dużo tego.
Nie wiem, czy zostawiamy na później. Trochę.
Nie no, kopiemy. Kopiemy, żeby ten.
Co?
Żeby nie było, nie?
No.
Że zostawimy i to i później jeszcze podwójnie będziemy musieli kopać.
No.
Dlaczego, ale dlaczego nas koło stacji benzynowej?
No właśnie.
I a ty w ogóle słyszałeś, że e, coś ma coś wybuchnąć, jakaś bomba atomowa?
Gdzie?
No serio, w mieście ma jakaś bomba atomowa wybuchnąć.
Kiedy?
Nie wiem, właśnie chyba jutro. Nie wiem.
Czemu?
Nie wiem, nie? Nie wiem, ale weź jakiś... Ale przyszykuj się, bo jutro może być ta bomba, nie? Mogą mnie skamować, nie? I serio, nie wiem, bo coś było, że e, elektronika wygasła, bo my nie mamy, nie?
No.
Mamy lampy, tylko że na e, tego, na baterię.
No.
Nie?
No.
Więc nie wiemy, czy przypadkiem nie będzie tego, nie?
Zebraliśmy, idziemy teraz sprzedać.
No, bo jutro możemy wszystko...
O.
<laughs> Dobra, dobra, to to odłóż, odłóż, odłóż wszystko. Tutaj do...
Mek. Boże, ale tego dużo.
No dużo, no, kopaliśmy. Dobra, ile tam wyszło?
I teraz
Z... Czekaj.
raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem.
tysiąc pięćset chyba.
Osiem i pół staka jest.
Osiem i pół tak. O, ale nie, no to nie wiem, daj tysiąc pięćset. Weź se. tysiąc pięćset. tysiąc pięćset i y, jeszcze dołóż sobie dwa.
Tysiąc pięćset. Czyli piętnaście węgla.
No i piętnaście, nie?
Dobra.
A idę w sumie do domu już.
Mm.
Idę do domu, żeby... Ej, w sumie, bo nie patrzyliśmy, nie? Ej, są! Ej, są te! Wypłata jest. O kurde, mam dwadzieścia dziewięć tego.
No.
dwadzieścia... Dobra, chodź.
Ale ja mam dużo hajsu.
Chodź, bo...
Dobra, to jest moja skrzynka.
To moja, dobra. Odkładamy pieniądze.
O cię panie, zobacz ile ja mam pieniędzy.
A skąd ty masz tyle?
Co?
A skąd ty masz tyle stówek?
No zarobiłem. Dorobiłem się.
Ej, dobra, co robimy? Bo dzisiaj może szybko pójdziemy na wszystkie atrakcje, bo jutro niestety może być po świecie, nie?
Nie, nie, nie. No, no, no.
Bo ma wybuchnąć.
Dobra, to
Nie wiem, albo po prostu z-, dojdziemy do, do tego, do budowlanego i po prostu ten, nie? Zrobimy.
prześ-, prześpijmy się trochę do jutra i no, po, porobimy sobie coś, a później po prostu będziemy robili jakiś schron pod naszym domkiem.
Zobaczymy jutro. No.
Dobra, to miłej nocki. O, o, o. Dobra, wstaliśmy. Już, już jest dzień.
Nie wiem, nie, nie chce mi się.
Co ci się nie chce?
Serio, bo i tak dzisiaj coś ma wybuchnąć. Serio, weźmy łóżka na wszelki.
Ale gdzie? Dobra, to najpierw chodźmy.
No do... Chodźmy do tego, do, bud-, do budowlanego. Do budowlanego, tego, tego, do budowniczego sklepu.
Nie, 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 nie idziemy na razie. Znaczy, ja mam inny pomysł, jak coś. E, więc no.
Nie wiem, ja wezmę, ja będę miał przy sobie kasę. Chodź.
No dobra. E, na razie szybko sobie obejdziemy teren. E, pójdziemy do akwaparku przy okazji.
No. A ile kosztuje wejście do akwaparku?
Nie wiem, z dwadzieścia złotych tam dwie osoby, albo z dwieście.
No kurwa. Au.
Co jest?
Nie wiem, lewitowałem. A tu są... Pięknie!
No, jesteśmy sami. Dobrze jest. O, tutaj jest zasilanie. Dobra, idziemy się przebrać.
Ej, ale wiesz...
Co?
Nie wiem. Nie wiem co... Dobra. <laughs> Idź się żebrać, kurde, ty gnoj.
Dobra, przebieramy się.
Dobra, ja już przebrany.
Ja też.
Ale weź zbroję ściągnij.
Ach. Nic się nie zmieniłem.
Dobra. Dobra. E,
Chodź. Poleżekujemy. Mamy... Ile tam za godzinę było?
nie wiem.
Chyba... Nie, za dwie godziny było trzysta złotych. No, no to kupiłem.
Dobra. Ja bym po, posprawdzał jeszcze te.
Ała, moja... Ej, ćwiczę! Ćwiczę! Ćwiczę głową.
<laughs>
Dobra, i chodź, idziemy.
Idziemy przetestować zjeżdżalnię.
Chodź tutaj może na tą czerwoną na razie, co? Bo tutaj może taka fajna jest.
No.
Uuu!
Jedziemy!
O kurde, ale fajna. Ale fajna.
O!
O kurde! O kurde! O! Ale fajna.
Myślę, że to fake o tej bombie atomowej.
Nie wiem, nie, bo to może za godzinę nawet, nie?
No.
O tutaj chodź, tutaj też jest coś.
No. Wchodzimy.
O kurde, ale szybka winda, co? O,
Uuu.
o, o Jezus. Ej, ej, takie nagle. O kurde. Ty.
Co?
Nie bój. Nie bój.
Aha. Co? Co? Dobra, chodź! Szybko, szybko, szybko!
Kurde!
Ubieramy się! Ubieramy się!
Dobra, ubrałem się szybko! Ja już się nie przebieram, szybko chodź, bo bomba atomowa zaraz będzie, no mówiłem.
Czekaj, czekaj, czekaj na mnie.
Chodź! Budowlany! Ochronić. Tylko bierz wszystko. I proszę, bierz do budowlanego.
Czekaj, nie, nie, gdzie ty idziesz? Wracaj tu. Wracaj tu. Chodź tu. Mam inny pomysł. Chodź. Chodź tu.
Ej, i takie nagle, ej, i takie nagle bomba. I ty poszłeś do...
Nie, nie.
Ale nie! No i niby była bomba atomowa i ty poszłeś do sklepu.
Ja?
No. I zobaczyłeś mnie martwego.
Dobra, idzie. Wstawaj, nie udawaj. Musimy zbudować ten bazę. Halo! Wstawaj! Obudź się. Grzesiek żyje.
Hmm. Hmm.
Żyj!
Przerwa, przerwa, przerwa.
Dobra, co się stało, Grzesiek?
E, bomba atomowa e, e, była i walnęła go. I nie wiem, czemu się coś nie stało, bo to jest przeciwko pancerne. To jest pancerny sklep.
No, rozumiem. No to trzeba będzie coś mu zrobić.
Do domu go. Weź, weź za darmo rzeczy, bedrocka i pójdź po prostu do domu i zabunkrujcie się.
Dobra. Biorę całego bedrocka, bo się zawsze przyda.
A później mnie, może później e, ja pójdę do was.
Dobra, trzymaj się, Grzesiek. Zaraz cię, Julek, wezmę. Tylko zbuduję schron. Idę do domu, widzę.
Jak go tutaj popilnuję.
Idę, widzowie, do domu, yy, żeby zrobić schron, a później wezmę tam Julka i jakoś go uratuję. Więc no, lecimy szybko do naszego domu. I no, zaczynamy budowanie. Także widzowie, więc już jesteśmy tutaj. No i mamy tutaj takie wejście. Nie mówiłem wam, ale tutaj mamy takie, taką dziurę. I no, musimy po prostu przerabiać, zacząć ją. No i no, po prostu przerobimy ją całą, żeby było bedrockową ta piwnica. I nic nie powinno się później stać.
Więc no, budujemy. I później przyprowadzimy tutaj Julka. Dobra. Cyk, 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 cyk. Budujemy, widzowie, budujemy, budujemy. To się przyda. Eee, dobra. Chyba powinno być... O nie, jeszcze nie. Dobra. E, jeszcze weźmiemy pochodnie i porozświetlamy. Dobra. E, więc no, możemy już chyba wychodzić i iść po Julka, widzowie. Także no, widzowie, idziemy już po Julka. No i no. Lecimy. Lecimy. Na przodu, prosto, prosto. Dobra. Lecimy szybko. Wstawaj, Julek. Wstawaj. Dobra, biorę cię, biorę cię.
Ej, z- ej, ej,
Dobra. Y, tutaj Grzesiek nam dał jakieś ubranie, więc no, dam, dam Julkowi, niech założy. Znaczy ubiorę mu to. No i teraz muszę go wziąć na ten, na, na rękę, na ręce po prostu. Dobra, wstawaj. O, dobra, mam go. Idziemy. Idziemy już szybko do domu. Do schronu. No i uciekamy. Chowamy się. Szybko. Dobra, wchodzimy. Cyk. I szybko go dajemy do schronu. Dobra. Julek jest w schronie. Bierzemy jeszcze kilof. Dobra. Bierzemy łóżka. I Julek musi się położyć na łóżku. Dobra. Dajemy łóżka. Julek. Na łóżko tutaj. Połóż się. No i no.
Przeczekamy tutaj, widzowie, y, trochę czasu, więc no, no, poczekamy po prostu kilka i widzimy kilka godzin i, po, i widzimy się za chwilę. Dobra, wziąłem jakiegoś, wziąłem jakiegoś lekarza. Y, no i teraz, no, lekarzu, idź tutaj.
E, przepraszam, ale e, on ma chyba jakoś zakażenie chyba ma, bo e, po prostu nie wiem, bo tak wygląda, nie? Ma jakieś oczy dziwne.
Oczy dziwne, oczy ma normalne.
Ale on miał inne.
Ha, rozumiem. Czyli ma jakieś zakażenie.
Tak, ma chyba po prostu coś, że chyba że z tą atomówką związaną.
I co teraz?
No nie wiem, no chyba trzeba po prostu em, pójść gdzieś, e, wziąć jakąś apteczkę, chyba z domu, bo pan, e, macie e, w domu chyba apteczkę, bo widziałem, jak przy- przychodziłem i, i po prostu tam była apteczka i uleczyć go trzeba.
Ha, czyli to powinno pomóc.
Bo on może się za- zamienić po prostu w e, zombiaka.
Ha, czyli szy-, szy-, trzeba, trzeba szybko apteczką go ratować.
Tak. W apteczce powinno być bandaże i jakiś po prostu maść jakaś, żeby po prostu nie ten, nie zrobiło mu się.
Dobra, rozumiem. To ja już idę, to pan może sobie już iść, a ja po prostu pójdę po tą apteczkę i go szybko wyleczę. Do zobaczenia.
Dobrze.
Dobra, więc no, lekarz sobie już poszedł. Teraz idziemy po tą, szybko, prędko po tą apteczkę. Dobra, szybko po tą apteczkę idziemy. Dobra, więc bierzemy. O, jest apteczka. I idziemy szybko ratować. Dobra, bierzemy. Dobra, najpierw zabandażujemy tutaj. Bandażujemy. Musi być zabandażowany trochę. Teraz maść, pan mówił. Dobra. Dajemy. I teraz powinno być dobrze. Tylko na razie, na razie chyba nie wstaję, bo trzeba trochę poczekać. Ale no, mam nadzieję, że się wszystko uda. Więc no.
Ja też się tu położę i no, pójdę spać i zaczekamy, aż po prostu Julek już ożyje, więc no widzowie, czekamy. Dobra widzowie, już trochę tutaj śpię. E...
Że...
Żyjesz! Tak, dobrze.
Ale coś mnie noga boli, chyba, nie wiem, chyba skręciłem nogę, no.
No to zabandażujemy nogę.
Dobra, dobra, jakoś będę szedł.
Dobra. Weź się też ubierz, ja nie będę patrzeć, ty się ubierz, żeby ci było ciepło. Dobra, to się ubierz.
Three hours later.
Can you move it along? I'm all out of time cards.
O, dobra. No to nie wiem, no. Co teraz będzie. Więc no widzowie. Żeby... Zostawcie lajka, żeby, żeby jego noga wyzdrowiała, oczywiście. A subskrypcja to szybciej wyzdrowieje. Więc no, pamiętajcie. A teraz to ja nie wiem, co my musimy zrobić. No, chyba będzie, chyba widzowie będziemy czekać na kolejny.
Um.
Czekajcie na kolejny odcinek. W kolejnym odcinku zobaczymy, czy uda się wyzdrowić Julka, żeby miał y, do, już wszystko wyzdrowiałe. Więc no, zostawcie lajka i subika. No i no, to by było na tyle z, z tego odcinka, więc no, no, zostawcie dla niego lajka. No i żegnajcie widzowie. Dobra, wychodzę już tutaj. <gasps> Julek miał rację.